Witam. Nie uznaję się za krytyka gier fabularnych, ale jestem ich miłośnikiem, dlatego uprzedzam, że nie będzie to w pełni profesjonalna recenzja z jajami, lecz wrażenia gracza, który ceni sobie klimat. Poruszę tutaj tematy złe i dobre z naciskiem na te pierwsze. Niedawno na półkach naszych sklepów pojawiła się gra Dragon Age 2. Czy druga część zasługuje na zacny tytuł najlepszego RPG? Przekonajcie się sami. Gdy po raz pierwszy odpalałem Dragon Age 2, gra aż tryska do nas epickością. Pełen nadziei rozpocząłem grę. Na początku zagrałem wojownikiem, ale jako że wojem grałem w jedynce, po chwili się znudził i postanowiłem obejrzeć inne klasy, czyli łotrzyka i maga. Szczerze, mało która gra zachęciła mnie do gry magiem. Tak pałem niechęcią do uproszczonych do szpiku kości animacji rzucania czarów. Tutaj zobaczyłem maga z zupełnie innej strony. Dynamiczna, piękna postać, każdy czar ma świetne animacje, no po prostu bosko i do tego ta piękna zbroja czempiona, którą dano nam było widzieć w pierwszej nieco podkręconej opowieści Varrika. Zachwyciłem się tą postacią i postanowiłem kontynuować nią przygodę. Sam początek bardzo mi się podobał, dynamiczna walka, grafika i instynkt samozachowawczy naszych kompanów wywołał u mnie lekki uśmieszek, ale spodziewałem się, że dalej nie będzie tak kolorowo, bo nie ma po prostu gry doskonałej. Nie owijajmy w bawełnę, dobre złego początki. Dlaczego twórcy nie zdecydowali się na widok taktyczny? To jesteście w stanie stwierdzić po godzinie gry. Otóż wrogowie wychodzą z dupy słonia, a raczej znikąd. Nie ma sensu taktycznego planowania bitwy, jeśli wrogowie przychodzą znikąd i nigdy nie wiesz, ile fali cię czeka. Myślisz, że to koniec, a tutaj nagle wypada kolejna grupa. Często się łapałem na tym, że wchodząc do pomieszczenia rozstawiłem swoje postaci w najbardziej korzystny sposób. Takie przyzwyczajenie z jedynki i wtedy nagle mnie oświeciło, że po co to robiłem, skoro i tak cień wyjdzie ze ściany. Kolejny minus to fabuła. Rozumiem, to są gusta. Czytając kilka recenzji natknąłem się, że ma dobrą fabułę. Słuchajcie, przez tyle godzin gry, a było ich naprawdę trochę, naprawdę przez 10 minut nie poczułem się jak epicka postać, która robi coś ważnego. Praktycznie cała akcja gry rozgrywa się w mieście, a jakieś tam małe odchyły prowadzące na pobliską górę to jakaś kpina z gracza. Naprawdę fabuła jest nieprzeciętnie nudna, nie wiem jak dotarłem do końca, chyba cały czas liczyłem, że w końcu coś się wydarzy fajnego. I tak było. Otóż po zabiciu, nie będę tu robił spoilerów, pewnej postaci, gra się skończyła i w końcu kamień spadł mi z serca, że nie musiałem się dalej katować. Twórcy starali się zmieścić fabułę w ramę realizmu, przez co straciła właśnie ona na swojej epickości, która to była tak hucznie zapowiadana. Fabuła zdaje się być płytka. Ogólnie może być to wina całej oprawy. Po prostu przez sterylizację ekwipunku, rozmowy, map, no wyglądają dosłownie jak z FPS-ów. Gra straciła na klimacie. O ile w jedynce czułem respekt do bossów, czułem, że rośnie moja potęga, to tutaj gdzieś mi to umknęło i mimo, że po rozwiązaniu sprawy z Qunari jesteśmy okrzyknięci czempionem Kirkwall i tak zwracają się do nas ludzie, nadal gra wydaje się być płytka. Takie na siłę dodanie Na siłę dodany tytuł, który ma niby podnieść naszą samoocenę. Czułem się podobnie jak wtedy, kiedy grałem w Sacred 2. Wrażenia były naprawdę bardzo podobne. Koniec gry wywołał u mnie niesmak. Spodziewałem się, że moja przygoda będzie trwać przynajmniej drugie tyle. Następny minus gry to błąd, który twórcy popełnili w jedynce. Po wykonaniu ostatniej misji wszystko się urywa, trafiamy do naszej posiadłości, nie możemy się nigdzie ruszyć, chyba że kupimy DLC. W jedynce na końcu pisało, że wydarzenia DLC dzieją się chronologicznie przed wydarzeniami w Denerim. Nie wiem, nie pamiętam, czy tu było tak samo, wiem, że nie jest to ocena jedynki, ale nie rozumiem, dlaczego mimo chronologicznego poprzedzenia tych ostatnich wydarzeń nie jesteśmy obdarzeni możliwością wykonania questów, które nam jeszcze zostały. Kolejna wada to lokacje. No na pewno wszyscy już o tym wspominali, na pewno to już wiecie, że każde podziemia i jaskinie wyglądają tak samo. To jak bardzo to psuje rozgrywkę, możecie sobie wyobrazić sami. Jest jednak mały cień szansy. Jednak gra ma również kilka, no ale dosłownie kilka zalet, o których być może wspomniałem wcześniej. Całkiem fajny model walki, jednak i tak wzbudza mieszane odczucia, no ale na upartego daję mu plus. Gra przyciąga. To jest wielki plus. I kolejnym wielkim plusem jest zżycie się z postaciami. No o ile Ewelina nie przypadła mi do gustu i cały czas ją odrzucałem, to reszta postaci naprawdę mi się spodobała, a w szczególności postaci, które spotykamy ze znanego nam już dobrze Przebudzenia. Gra mimo wielu mankamentów nie jest gniotem, oj na pewno nie jest gniotem, jest fajna, można powiedzieć, że dobra. Jeśli chodzi o ocenę pod względem RPG, dałbym 6 na 10, no może 5,5. Natomiast nota dla normalnego gracza, któremu nie zależy już aż tak bardzo na klimacie znanym z jedynki, tym mrocznym klimaciku, to sądzę, że 8 na 10 będzie odpowiednią oceną.